Resident Evil 4.
Siemano ludzie, w moim piątym odcinku z Resident Evil 4 Ultimate L... <coughs> kurwa, HD Edition. Tak jest. Mamy odcinku. Co my w ogóle będziemy robić? Tak. Odwiedziliśmy dom maga, wyszliśmy z kanałów. No, trzeba kogoś rozkurwić, nie? Może w końcu zobaczymy jakiegoś konkretnego zombiaka. Coś lepszego zrobimy. Kurwa. Zaczekajcie chwilę. No, kurwa. Dobra. Dobra. Dobra, dobra. Lecimy dalej. Open. O, jaka fikuśna latarnia. O kurwa. Jak po prostu chciałem sprawdzić, co się stanie, jak ją zbiję, nie? Mam nadzieję, że coś tam fajnego będzie. Dobra. TMP, aha. Trzeba będzie Uzi kupić. Widzę, że znowu szpinak znaleźliśmy. Open. Kurwa, znowu kanały, ja pierdolę, jak El Chapo. A, nie no. Czyli ten El Chapo uciekał z więzienia, o kurwa. O, znowu to zajebista latarnia. Może znowu być tu szpinak. O, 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 o! Bang! Za sobą widzę szpinak. Jeszcze tam widzę szpinak. Bang. O, nie wiem, kto kurwa przybija do ściany jakieś diademy, ozdoby, ale musi być pojebany. Dobra. O nie. Wnęka. Jakieś tu wnęki. Idziemy dalej. Przeładujemy. Żelazne drzwi.
Got something that might interest you.
Znowu ty. Znowu kurwa ty.
Got a selection of good things on sale.
Dobra. The stranger, any luck with the blue areas? Co ci tak to interesuje?
What are you buying?
A? Treasure map. Chyba bym... Attach case. TMP. O kurwa. Stock. Stock TMP. Dobra. Huh. Fajnie. First aid spray. Tune up.
What are you selling?
Ale jakbym coś chciał sprzedać. Shotgun.
O!
Ah, I'll buy.
Drogi!
<laughs> Thank you. Is that all, stranger? <laughs> Thank you. Is that all?
Zarąbiście. Dobra, to mi się bardzo podoba.
Thank you.
To jest prawie nic nie warte. To sobie zostawimy.
Is that...
Zegarek sobie sprzedamy.
Thank you.
O, znowu 10 tysięcy.
Thank you.
O, dobra.
What are you buying? Is that all?
Patrząc na to, możemy spokojnie kupić sobie nowego case'a.
Thank you.
Idę sprawdzić, jak to będzie wyglądać. Aha. Aha, czyli tak po prostu. No cóż, nie wiem, nie widzę, żebyś Leon gdziekolwiek tego kurwa case'a chował. Ale niech ci będzie. Nie wiem, jak się to obraca. Tak. A, tutaj sobie mogę schować. Mogę jakoś to obrócić. O, page'em. A, widzicie? Dobra. Page. O, tylko nie wyrwaj. O! Tutaj, tutaj. Nie no, tam nic nie będę wkładać takiego. W sumie nie wiem, czy nie zjebałem, nie kupując tej jebanej walizki.
Welcome. What are you selling?
Sell. No już tego kupię.
What are you buying?
Sprzedać nie mogę, ale sobie TMP na pewno kupię.
Is that all, stranger?
Buy. Dokładnie. Buy tem my gang. Dobra. Tutaj, żeby było więcej. Side the case. Nope. Nope. Nope! Co jest? Jebać cię.
Thank you. Is that all?
Dobra, damy. To się przyda.
Thank you.
First aid spray. Dobra. Tune up.
What are you buying?
Handguna już sobie. No co? O.
Is that all? <laughs> Thank you.
Reload speed. Ja mam shotguna coś zrobić. Capacity. O.
Is that all?
To będzie bardzo ważne.
Thank you.
Resztę sobie zostawimy.
Come back anytime.
Nie ma sprawy. Dobra. I co? No i dobra.
No. Kurwa, dobra. Myślałem, że to jest ten case. Dobra, jak to się robiło? Sorry, że tyle odcinka napierdalam. Dobra. Może już sprawdzę. Wow! To nie ma odrzutu w ogóle. MP7 widzę. Dobra. Stanąłeś mi kurwa na drodze. Idziemy tu. I ekwipujemy to. Open. Dobra. Bang. W sumie... O! Wyjebałem gdzieś telefon. Gdzie leżysz, skurwysynu? A właśnie, widzowie, nie polecam wam kupować Alcatela. Kurwa, murzyn z wiaderkiem byłby szybszy od tego gówna, naprawdę. Dobra. Lecimy. Już ładnie jest. I doszliśmy chyba w końcu do tego kościoła na mszę. Książę. O, wiem, że wydropiliście fajne rzeczy. Bęk. Kurwa. Oczywiście mnie nie usłyszeli. Zamknij pysk, diresta, dire... O. Zamknij pysk. Ty kurwo. O, ale snajper. Dobra. Czemu ja nie mogę was dobić na ziemi? Ty kurwa wstajesz. Chodź tu. Dobra. Nie, już tu nie żyjesz. Nie, ślineczka. Amo. Coś więcej. Więcej? Nic nie ma? Widzę, że nadal jest... A. Cześć, Felu. Bang! Bang! Jest! Dobra. Zostawisz coś po sobie? Nie. Idziemy dalej. Och, barykady na cmentarzu. A, ciekawe. Można tu coś wykopać? Medalion. Kolejny. 4 medaliony. Jeszcze 6, żeby dostać coś od tego cwelo. Mam pysk. A, muszę się wrócić. O, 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 o. Nie, nie, wiedziałem. Wiedziałem, że tak będzie. Słyszę bombę. Allah Akbar. Allah Akbar! O, dobra. O.
Te voy a hacer picadillo.
Ja chcę kurwa zbić ten medalion. Bez kitu.
Dobra. Kick. Bang. No ginków. Twardy jesteś. Dobra, przestała grać muza. Nie mam już amunicji. Spierdoliłem wszystko. A, czyli medalionu już nie ma. Albo on go rozpierdolił i go już w ogóle nie będzie, albo nie wiem. Weźmiemy sobie machine guna. To jest bardzo fajne, zauważyłem. Dobra. Groby. Wchodzić czy nie wchodzić? Ja się boję. Wejdźmy tu. Może zobaczmy, co tutaj jest. Obejdźmy to. Jeb! Labar, alabar! Jeb! Jest! Dzięki. O, ale kurze. O, o, operate. Insignia of the Ringers. Mhm. How many increments? Dobra. No nie wiem. Quit. Nic nie wiem, jak to zrobić. Musimy ogarnąć tę zagadkę. Pewnie trzeba wejść do kościoła. Przeładujemy sobie od razu. Ile mamy amunicji do shota? W chuj. Nic, nie będę się z tym bawić zbytnio. Mogę tu wejść? Kurwa. Mogę wejść tu? Nie mówcie, że będę musiał rozwiązać zagadkę. No będę. Round hall. Dobra.
Hunnigan, it's Leon. The door's locked. I can't get in.
Didn't they teach you how to pick locks at the academy?
There's some sort of indentation, like something might fit inside.
Well, there's no use standing around. Leon, you have to find some way or something to get inside.
Dzisiaj nie... Cholera, nie mam akurat może aż tak gustu na gadanie. Jestem zmęczony. Więc nie mówię, że dzisiaj odcinek będzie w chuj zajebisty, ale się postaram. O, wy też to widzieliście? Bo ja widziałem. Pięknie. No, zdjęło mi tamten medalion, bo jest 6. A było 4, jak ten pierwszy zdjąłem. Dobra, czyli... Kurwa. Czyli trzeba będzie rozwiązać tą głupią zagadkę, tak? Można tu przyjść dookoła? Nie można tu przyjść dookoła.
Dobra. Czy tu jest jakaś podpowiedź? Nie wiem. Po prostu jakoś to zrobimy. Three Find of the Dead Ringers. Za pierwszym razem podziałało tak. Podziałało tak. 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 5. Świeci się wszystko. O ty skurwysyn. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Ej, no, nie powiem wam. To jest kurwa słabe. Jak to rozwiązać? Dobra. Nope, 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 nope. 3. Ten musimy zapalić. Może tak nam się to uda. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Jaki tu znak jest? Cholera. Aaaa. Dobra. Chyba trzeba będzie tu spierdalać. Spierdalaj, dziwko. No i koniec, nie? Jump over, dobra. Już myślałem, że spadnę. Ktoś leży. O nie!
Właśnie o tych wężach mówiłem. Jajko? Chicken egg! Chicken egg! From the snake? What the fuck? Closure of the church. Okay, the two. Louis is our top priority. American agent is distant. Czyli on coś zajebał, ten Louis. We mustn't let that happen. Anyone who needs a chest must... Sadler. Czy to jest ten mak? Del Lago. Lago to może ten wielki skurwiel. Ah. Plus the same blood curse. O kurwa. He does. Kurwa. Czyli oni są już pewni, że będę im służył. A? A? Was pojebało, kurwa, rozpierdolę was. Wszystko się uda. Wyleczą mnie. Też rozpierdolę. Bang. Przeładuję najpierw jeszcze. O, co? Co? Już tu kurwa blokujesz. Takie nieprzyjazne cebulactwo. Chodź tu, skurwysynu. Kick! Bang, bang, bang. Kurwa, gin już. No. Przeładuję. Przynajmniej na jednego z 11 naboi idzie. Przechodzimy dalej. Niestety mam. Jestem biedny, nie mam zegarka. Muszę to na komórce sprawdzać. Dobra. Czas. Jep. Aha. Bardzo się z tego powodu cieszę. Kurwa, tego mam w chuj jeszcze. Bang! Wow! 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 O, o, jakby tak w prawdziwym życiu było, to ja bym kurwa wróble zabijał, zabijałbym papugi, chodziłbym do zoo. A, jest taka jedna sąsiadka, nie? Która jest... O nie, no nie będę mówił, jest kurwa brzydka jak koń. Ach, też chciałbym tak w nią strzelić, żeby wypadło z niej jakieś ciastko. Dobra. Idziemy dalej.
Coś tu zaryczało, coś niefajnego. By ktoś wpierdolił za dużo serka. Słyszycie to? Słyszycie to? Aha. A mogę się wrócić? Mogę się wrócić. Chcę wiedzieć, co tu jest. Otóż... Aha! Tu jest... Ja pamiętam, jak grałem. Tu był sklepikarz znowu. Prawda? Zaraz zobaczymy. Take. Zapis gry. O, proszę bardzo. No i sklepikarz, tak jak mówiłem. Oj, dużo ammo masz, panie.
Got a selection of good things on.
So stranger. Spoko, spoko.
What are you selling?
Szpinel.
Is that all?
Sprzedam ci to.
<laughs> Thank you.
I nic więcej.
What are you buying?
Masz coś nowego? Rocket Launcher.
What are you buying?
No właśnie. TMP. TMI Gang. To jest to. Rifle. Capacity. Nie. Zostawię sobie to wszystko. Zapiszemy sobie grę. Dokładnie. Save data. <coughs> Save successful. Świetnie. Jest tu coś ciekawego? Mogę tu wpaść? Nie mogę tu wpaść. No ciekawe, taki jakby port. Coś przytulnego w tej przyjaznej krainie. Ach, ten kurwa przeraża ten handlarz. Nie wiem, co tu robi. No dobra, idziemy tam, gdzie mieliśmy iść. Gdzie są dziwne odgłosy. A, ta dróżka wydaje się taka bardzo, taka bardzo skora do tego, żeby spuścić mi na łeb tą wielką kurwa kamienną kulę i zrobić ze mnie lepką patologię na ziemi. A to nie byłoby fajne. Pistolet. W końcu użyjemy go. Uwielbiam pistolet. Dobra. No tak, na pewno nam spuszczą to na łeb. Jak to ja wiedziałem? No zawsze mam rację. X, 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 nie Y. Kurwa, za dużo funkcji X i Y. Kurwa, kurwa, kurwa. Co ma na pasku? Kontynuuj. Ja pierdolę, kotlety schabowe z Leona Kennedy'ego. Dobra, Kurwa, no jasne. Dzisiaj dużo przeklinam. Przepraszam widzowie i fani z podstawówki. Jeśli mama wbiła do pokoju, jak przeklinam, to powiedzcie im, że wpadnę wieczorem. Mama zrozumie. Ech. Rucham. Heads up. A. Bądź czujny. Wyjebane. X, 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 X. Jest. Ahaha, sprytny jestem. Kurwa, wehikuł czasu. Wiedziałem, co tu będzie. Dobra. Coś tu będzie ciekawego. Jest tu coś na drzewie, jakiś medalion? Nie, chyba. No, zamknij mordę, Abdul. Czasem nie kminie, czy oni po hiszpańsku, czy po albańsku tam napierdalają. O kurwa. Pierwsze... A nie no, wpierdol się tu, chyba że on zamierza rzucać. Zamierza rzucać. Więc mam na ciebie wyjebane. Wypierdalaj. Tornado kick. Bang. O kurwa. No. Rozpierdoliłem na to z 3 sztuki amunicji, może więcej. Chicken egg. Skąd te odgłosy dobiegają? A. Wow, wow, wow. Bang. Bang! Kurwa! Co jest? Czemu z kosy nie mogłem mu walnąć? Po kosie nie mogłem mu zapierdolić kika. Ach, never mind. Tam coś leży, ale już wyjebane, bo tego i tak nie podniosę. Dobra, idziemy tu. Okej. Okay. Nie, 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 nie. Wypierdalaj stąd, kurwa. Mam dość was wszystkich. No oczywiście nie mam jak cię teraz postrzelić, nie? A. Wiem, że za mną idziesz. A. Też tu za mną idzie. Ale widać, że mu się nie udało. Chodź tu. Bang. Jest! Ale go rozkurwiło. Dobra. Green herb, tak. Zielony, zielony. Kurwa. Dobra. Jest. Jezus. Bang. Tak. Już dobra, nie mam czym przeładować. Za to muszę się uleczyć. Combine. Combine.
Mix with another yellow. Aha. Dobra. Ach, zrobimy tak. Use. Use. I jesteśmy już zdrowi. Zamknij pysk. Bęk. Pysk. No i teraz oczywiście będę musiał to wziąć. No. Coś mogę wziąć? Więcej? Nie. Dobra. Dobra, idziemy teraz sprawdzić, co tu jest grane. Czy coś znajdziemy? Nie wiem. Zobaczymy. Macie tu coś ciekawego, panowie? Ja chcę jakiś ammo albo coś. Chyba tu nic nie będzie. Niestety. O, jednak jest. O, a, ja uwielbiam gnaty. O, wow, wow. O nie. Bęk. Powiem tak. Nie będę się z wami pierdolić. Nie, nie, nie. Dobra. Myślałem, że ktoś chce mnie dobić jeszcze. Załatwię sprawy. Z wami sprawy załatwię właśnie tak. Wy będziecie tak wolniutko podchodzić, ja wam będę strzelać w łeb. Tak będzie najlepiej. Nie! Jezus! Ja już najlepiej wezmę, kurwa, tą marihuanę, bo mnie to naprawdę zabiją. Marihuana leczy raka, tak? I już ja jestem niestety chory, właśnie śmiertelnie i Popek mi przysyła tam z Albanii kilogramy. Codziennie sobie jaram. Dlatego jestem taki spokojny, nie boję się tej gry. Nie choruję też, nie jestem smutny. Nie jestem też super wesoły, bo jestem chory niestety. Choroba uzależnia od... Humor jest uzależniony od choroby, stanu zdrowia. Dokładnie. Bęk. A i... Nie, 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 nie. Kurwa. Oczywiście. Nie wiem, czy tam bierze życie, czy nie, czy jesteśmy po prostu odporni przez to, że jesteśmy chory na tą kurwa głupią chorobę jakąś. Ale w każdym razie, widzowie, żegnam się z wami. To jest ostatni odcinek. Nie no, co wy pewnie czekacie na następny, będziecie płakać, jak wam powiem, że to ostatni. Nie no, kogo to ja to szukam, moje flow jest zajebiste. Tak jak na dzielnicy rucham laski wyczepiste. Mój chuj jest wielki i owłosiony. A nie jak wy, bawoły. Resident Evil 4 to moja gra.
Bo wszystkie poty z karty graficznej zżera. Zaraz biorę gnata i łeb ci rozpierdolę. Tak, kurcham codziennie twoją mamę Olę. Dokładnie. To jest odcinek Resident Evil. Mam nadzieję, że wam się podobało to wszystko. Dawajcie suba, lajka, napiszcie, czy wam się to podobało, czy nie. No właśnie, jak wam się nie podobało, to dajcie dislike. Nie, wolność, wolność. Oczywiście nie, ale skoro kurwa jest wolność, to jak znajdę tego, kto mi dał dislike'a, to kurwa skasuję was wszystkich. Rozpierdolę was, będziecie mieli przejebane. Ach, dobra. To było na tyle z akcji, spierdalam stąd, bo naprawdę zginę tutaj. Ach, elo.